Dajcie przybysza, no dobra, bierze pierwsze pytanie. Tak. Nie, nie wiem, nie oglądam tego. Żółty kieł. Mleczna. Sowi dom i płazowyż. Wiem, każdy smakuje tak samo. Że to taka. Bo lubię. Ale świetnie, polecam. Nie wiem i też tego nie wiem. Już to jest zasady. Omlecik. Tak od 10 do 13, bo nie chcę dokładnie mówić, ale no, tak od 10 do 13. Chcę wbić 3000. Ja tu mam dość sporo, ale nawet nie wiem dokładnie ile. Szczerze to nie wiem, dobre pytanie, bo dość dawno stworzyłam sobie pierwszą oc i nawet sama nie wiem ile. Jeśli to kilka osób, to po prostu jest przerąbane. Nie przyjmuję, zazwyczaj mam z niego wielką bekę. Nie wiem, ale tych osób jest dość sporo. Bardzo sporo. Bardzo. Tylko raz, ale było super. Mam tutaj dwie budowy.
Tak szczerze to tak samo.
Tego Fursuita i Dinomaskę jedną.
Nie wiem, tak z 5 czy milion mi Pepsi. Kanałów mam dwa. A tak szczerze to nie wiem, czy mam idola XD. Zielony, czarny, biały, tej, w której mnie uczą. W jedynce.
Ja żyję dla omlecika, jestem jednym z nich. To zależy, dla kogo jestem miła.
Dzięki. Tak szczerze to za niczym. Ale dobre pytanie.
Do you remember? Remember? Remember?